Siema. Miał być film z mm, CraftMC, ogólnie z dominacji. Lecz yy, dostałem, kurde, niestety dzisiaj perma <clears throat> z multikonta. Więc mam nadzieję ogólnie, że właściciel jakoś yy, da mi drugą szansę. No i da mi właśnie U B. No bo kurde, to jest teraz słabo. Kurde, teraz permik. Yy, jakie- więc zapraszam was, was teraz do oglądania e, filmu z mojego startu. Jakichś tam klipów ze startu, bo wbiłem top e, chyba cztery rankingu i top trzy killi. Więc zapraszam do oglądania. Elo.
Lil Santiago.
Na płucach flegma, pełni zalepiony syfem, żyjemy w tym od dziecka. Junior japa, nie słucham rad od starszych, chciał mam słuchać od dziecka. Nie wysyłaj dema, mam wyjebany na main i underground, prosty jak kreska. Wyszedłem z piekła, żeby zaraz wrócić tam. W sezonie, w którym miałem wejść na piedestał. Zawsze kurwa się trzymałem zasad i przez to myślenie marnowałem szansę. Coraz mniej zajawa, coraz bardziej praca, sam nie wiem, kim się stałem w trakcie. Co mówić o mnie, czyli mówić o fakcie. Szmato, lepiej sprawdź, co masz w kontrakcie. Zarabiam w mieście, zarabiam za miastem. Wychodzi na to, że zarabiam zawsze. Tak się to robi, szmaty. Mówi do mnie braciak, o to chodzi, stary, rób co robisz, mnóż nominały. Pyta się mnie braciak, jak tu nie oszaleć, znam tyle głów, co nie wytrzymały. Rozkminiłem sobie, jak unieść na barach, często chodzę ciągle niewyspany. Twardo stać, lecz nie na baczność. Nade mną nie czuwa opatrzność. Po spojrzeniach jestem w stanie stwierdzić zazdrość. Jestem w stanie zamknąć każdą mordę, co ma czelność kłapnąć. Będą wpierdalać plankton wszystkie kurwy, co są przeciwko. Może zwolnię trochę, dla was to za szybko. Twoja była miła, zna się z ekipką. Twój były smutas jest alternatywką. Wartość tylko w necie ma jak bitcoin. Jestem z innych czasów, ciężko jest przywyknąć. Jestem z innych czasów, nie chcę żyć blisko z nimi. Słyszę dziesięć stów, nie mam zamiaru wstać. Chcę jeden tysiąc za każde z lat, w których wyrywam żyły, w których czaskam track. Chcę dziesięć koła za każde.